Maciej Kurzajewski, witam Państwa bardzo serdecznie. 19 marca 2010 roku, piątek. Ten dzień zaczął się dla nas bardzo dobrze od zwycięstwa Justyny Kowalczyk w zawodach Pucharu Świata na dystansie 2,5 km techniką klasyczną i mamy nadzieję, że tę dobrą passę polskich sportowców będziemy dzisiaj kontynuować podczas dwóch serii Mistrzostw Świata w lotach. Już za moment przeniesiemy się do Planicy, na Letalnicę, największą mamucią skocznię świata, by obserwować dwie pierwsze serie konkursu indywidualnego, a obserwować będziemy wspólnie z moim redakcyjnym kolegą Sebastianem Szczęsnym, który jest w studio. Witam Cię, Sebastianie.
Dzień dobry, witam pięknie.
Spodziewamy się dużych emocji, spodziewamy się tego, że Adam Małysz będzie skakał równie dobrze jak wczoraj podczas kwalifikacji, w których oczywiście nie musiał się martwić o to, czy trafi do konkursu. Za to trzech pozostałych naszych zawodników musiało i stanęło na wysokości zadania, zwłaszcza Kamil Stoch, który w kwalifikacjach był trzeci. Proszę spojrzeć, w tej chwili trwa seria próbna w Planicy.
Seria próbna.
Widzimy Adama Małysza.
No to jest ta seria próbna, która się troszeczkę przeciągnęła z powodu złych warunków atmosferycznych.
Problemy tak z warunkami.
Bardzo dobry skok Adama. Bardzo dobry w porównaniu z tym, co pokazywali jego poprzednicy tuż bezpośrednio przed Adamem. 200,5 Jakobsen, Adam teraz 199,5. Wolfgang Loitzl słabo, wcześniej 190 Martin Koch. To jest piąte miejsce jak na razie. Widzą Państwo minus 15,5 punktu. Ta kompensata punktowa tutaj będzie bardzo istotna w tej rywalizacji, bowiem jest aż 10, ponad 10 punktów za metr na sekundę. Wieje dzisiaj na letalnicy i te punkty będą niezwykle ważne. Tym bardziej, że za odległość, przypomnijmy, 1,2 punktu tylko.
Jest jedna obawa, czy ten nowy system w przypadku Mistrzostw Świata w lotach nie wypaczy nieco wyników tej rywalizacji. Czy ta zabawa ustawianiem gate'ów startowych
Maciek, w Oslo widzieliśmy już, znaczy tylko tak naprawdę w Oslo widzieliśmy, co się stało, kiedy są ekstremalnie trudne warunki, kiedy wieje bardzo mocno, kiedy wiatr potrafi zmieniać się w ciągu sekundy. Wówczas ten system nie nadąża. Wspominaliśmy wielokrotnie i powtarzajmy to dalej, do końca tego sezonu to jest faza testów. Ten system jest testowany, on dopiero w drugiej połowie sezonu został wprowadzony tak naprawdę na Puchar turniej nordycki i teraz na koniec. I to
jest w fazie testów, ale w fazie testów podczas Mistrzostw Świata w lotach. To jest arcyważna impreza, ważna dla Adama Małysza, dlatego że jego najlepsze miejsce, jeśli chodzi o starty w Mistrzostwach Świata w lotach, to jest 9.
jest ważne.
miejsce w konkursie indywidualnym z poprzednich Mistrzostw Świata w Oberstdorfie.
Tu będzie zdecydowanie lepiej.
Mamy nadzieję, że to będzie zdecydowanie lepiej, bo wczoraj to był 5. wynik Adama Małysza, 216,5 metra.
Teraz Schlierenzauer, który wylądował w skoku próbnym, plus 16 punktów dodał, dostał jak gdyby za ten wiatr z kolei z tyłu. No są zmienne warunki, ale liczy się forma. Adam, zresztą nie tylko Adam, ci najlepsi wielokrotnie powtarzają, jeżeli jesteś w formie, jeżeli jest ten automatyzm, nie przeszkadzają warunki, skaczesz daleko.
Na chwilę przed rozpoczęciem tej rywalizacji w konkursie indywidualnym możemy chyba z całą odpowiedzialnością powiedzieć, że Adam Małysz jest w tej chwili najbliżej tego podium Jeśli chodzi o swoje starty w Mistrzostwach Świata w lotach, a mamy tego, który jest dominatorem, jest niesamowity, niepowtarzalny i wielki.
Pamiętasz, co zrobił wczoraj? <laughs>
Adam Małysz 216,5 metra, skaczący chwilę później Simon Ammann 225,5.
Proszę zobaczyć, jak wysoko frunie. Chociaż teraz już, a teraz słabiutko, ale to jest...
A teraz proszę. To jest seria próbna, proszę Państwa, przed dzisiejszym konkursem indywidualnym.
Wczoraj Simon w tych kwalifikacjach, które dla niego były skokiem treningowym, pofrunął, nie wiem, chyba dwukrotnie wyżej niż pozostali zawodnicy. Nieprawdopodobny skok. Teraz 176 metrów, 19 odległość, ale to nie od dziś wiadomo. Zresztą w Oslo, no nie w Oslo, wcześniej Simon skoczył 98 metrów, wszyscy też mówili, co się z nim stało. Później konkurs wygrał. No, także to jest zawodnik, który absolutnie jest głównym faworytem wspólnie z Adamem.
Oglądaliśmy skoki z serii próbnej poprzedzającej dwie pierwsze serie. Dwie pierwsze mówię, ponieważ ten konkurs indywidualny w lotach, jeśli chodzi o Mistrzostwa Świata, składa się z czterech serii. Zwycięzcę poznamy dopiero jutro po serii numer 4. Oglądaliśmy skoki próbne, ale to nam daje wyobrażenie i nadzieję na to, że Simon Ammann jest do pokonania. W tym upatrujemy szansę Adama Małysza. Nic nie mów już, Sebastianie.
Ja nic nie mówię.
Przenosimy się do Planicy.
<laughs> Ja nic nie mówię.
Na stanowisku komentatorskim Telewizji Polskiej jest Włodzimierz Szaranowicz i czeka na Państwa, aby móc skomentować to, co dzisiaj będzie się tam działo. Mamy nadzieję, że wiatr nie będzie przeszkadzał w tej zdrowej sportowej rywalizacji. Mistrzostwa Świata w lotach, seria otwierająca konkurs. Zostańcie Państwo z nami. Witamy ponownie, oglądają Państwo piątkowe popołudnie z Mistrzostwami Świata w lotach narciarskich. Bardzo dobra wiadomość, to jest w ogóle wymarzony dla nas dzień. Adam Małysz zwyciężył w pierwszej serii, w pierwszej z czterech serii, które zadecydują o tym, kto znajdzie się na podium konkursu indywidualnego Mistrzostw Świata w lotach narciarskich. To jest znakomity początek, znakomite otwarcie w tej rywalizacji czteroetapowej. Jest 1-0 na razie dla Adama Małysza. Proszę spojrzeć, to jest ten skok 217,5 metra.
217,5 metra jeszcze przy wietrze, który wiał z tyłu, bo w tych niezbyt korzystnych warunkach skakała ta czołówka, czy też ci zawodnicy, którzy mieli ostatnie numery startowe. Znakomity skok Adama Małysza plus 3,5 metra za wiatra, więc około 0,3 metra na sekundę z tyłu. Taką prędkość wiatru miał Adam. Obniżony rozbieg w stosunku do pozostałych skoczków, to również bardzo istotne. No to jest to, o czym mówiliśmy od początku, kiedy Adam łapie formę, kiedy pojawia się ten automatyzm, o którym on sam już zresztą mówił, no to już nic, tylko po prostu siadać na belce i skakać. To jest ten, tak jak w roku 2007, kiedy Adam najpierw zdobył Mistrzostwo Świata w Sapporo, a później poszedł za ciosem, no i zdobył kryształową kulę.
To jest teraz tak łatwo powiedzieć. Jesteśmy świadkami zwycięstwa w pierwszej serii Adama Małysza, ale, tak, sporo jest jeszcze do zrobienia.
No, jeszcze trzy skoki, jeszcze trzy skoki.
Co Państwo zapytają, co z Simonem Ammannem? Simon Ammann jest drugi, 215,5 metra tuż za Adamem Małyszem, a zatem wszystko jest jeszcze możliwe, ale ważne jest to, że ten początek w wykonaniu Adama Małysza jest naprawdę rewelacyjny. To jest nawiązanie do tego, czego dzisiaj doświadczyliśmy za sprawą Justyny Kowalczyk. Justyna Kowalczyk dzisiaj wygrała, to jest 14. zwycięstwo, pucharowe zwycięstwo naszej biegaczki. Wygrała w zawodach na dystansie 2,5 km z morderczym podbiegiem.
W Falun proszę spojrzeć, a to już są ostatnie metry Justyny Kowalczyk ze sporą przewagą nad Marit Bjørgen. I mamy Justynę Kowalczyk, która jest liderką klasyfikacji tego ostatniego etapu, ostatniej części sezonu Pucharu Świata w skokach narciarskich, w biegach narciarskich.
Tej ostatniej części rywalizacji. No ale te 2,5 kilometra King of Murder Bakken, czyli ta wspinaczka najpierw na to wzniesienie, a te 2,5 kilometra to jest dystans wymarzony dla naszej królowej śniegu, która jest niezwykle mocna, która ma niesamowitą wydolność, wytrzymałość, no i udowodniła to.
39. podium w karierze Justyny Kowalczyk, pucharowe podium, 14. zwycięstwo. Czekamy na to, co jutro będzie się działo. Również w Falun, podobnie w niedzielę. Jutro bieg łączony 2 razy i pół kilometra techniką klasyczną i dowolną, a to wszystko zakończy się w niedzielę w tym samym miejscu w biegu na dochodzenie 10 kilometrów techniką dowolną. Posłuchajmy, co Justyna Kowalczyk dzisiaj po tym zwycięstwie powiedziała naszemu reporterowi Sebastianowi Parfianowiczowi.
Justyna, świetny bieg już po kilometrze 7,5 sekundy przewagi bodajże nad Kalą było. Zaczęłaś ostro?
Tak, zaczęłam bardzo szybko.
Taka była, znaczy tutaj chyba nie ma taktyki, prawda, w takich biegach.
A, to się po prostu biegnie ile można. Oczywiście można było troszeczkę taktycznie polecieć bardziej, ale z drugiej strony trzeba wykorzystywać swoje najlepsze strony, więc próbowałam wykorzystać swoją najlepszą stronę. <laughs>
Trener mówi, że to już nie jest bieg tego sezonu, to już się zaczął kolejny sezon.
Trener ma zawsze rację. <laughs>
Tak, czyli tu już nie ma żadnych celów teraz, żeby pokonać Marit Bjørgen, żeby zdobywać jakieś punkty.
Nie, nie, nie. To znaczy, oczywiście takie 2,5 kilometra dla mnie, 2,5 kilometra klasyk z takim dużym podbiegiem to jest coś, na czym chciałabym wypaść jak najlepiej i dlatego się bardzo, bardzo starałam i cieszę się, że jeszcze moja dyspozycja pozwala na wygrywanie. Ale jeżeli chodzi już o cały finał Pucharu Świata, to chcę po prostu dobrze biegać, ale bez żadnych jakichś tam wielkich celów. No i przede wszystkim nie chcę jeszcze bardziej zachorować.
No właśnie, ta pogoda tutaj nie rozpieszcza was.
Nie rozpiesza z jednej strony, ale z drugiej strony do biegania, zwłaszcza klasykiem, dla mnie jest świetna. <laughs>
Przeziębiony, nie stawia sobie żadnych celów i po prostu wygrywa. No to takiej formy życzymy do końca tego sezonu. Jeszcze dwa biegi jutro, bieg łączony i 10 km w niedzielę i w kolejnych sezonach też.
I w kolejnych sezonach również.
Oczywiście, że tak. Proszę Państwa, czekamy na drugą serię, drugą dzisiejszą serię tego konkursu indywidualnego Mistrzostw Świata w lotach i mamy nadzieję, że będzie równie udana dla Adama Małysza. Przypomnijmy, to jest wiadomość popołudnia. Wiadomością dnia jest zwycięstwo Justyny Kowalczyk, a wiadomością popołudnia jest to, że Adam Małysz
I okazuje się, że Simon Ammann jest do pokonania.
wygrał pierwszą serię. I jest do ogrania, jest do pokonania. <laughs> Szanowni Państwo, zostańcie z nami. Już za moment przeniesiemy się do Planicy, do Włodzimierza Szaranowicza, by oglądać drugą serię lotów. Chciałoby się powiedzieć, ale to już było i ciągle wraca. Ammann, Małysz, Schlierenzauer, dokładnie taki układ jak na podium olimpijskim w Vancouver, w Whistler. Adam Małysz wiceliderem po dwóch seriach otwierających rywalizację o tytuł Mistrza Świata w lotach. Spodziewamy się historycznego dla Adama Małysza układu na podium tych mistrzostw w konkursie indywidualnym. Wszystko na to wskazuje.
Co do tego nikt nie ma wątpliwości. Adam Małysz i Simon Ammann skaczą absolutnie Perfekcyjnie. I tutaj nie będzie decydowało słabszy, gorszy skok, bo oni takiego nie mają. O tym będą decydowały warunki, ten wiatr i te punkty dodatkowe, o tym, kto będzie na pierwszym miejscu, a kto na drugim.
Miejmy nadzieję, że nie sprawdzą się prognozy pogody, że jutro ta aura dopisze w Planicy. My z Państwem spotykamy się w sobotnie przedpołudnie o 10:05 dokładnie rozpoczynamy nasze spotkanie z kolejnymi dwiema seriami Mistrzostw Świata w lotach narciarskich. Mówi Państwu wspólnie z Sebastianem Szczęsnym. Do zobaczenia. Do jutra.
Do zobaczenia. <laughs> Miłego popołudnia.
Miłego popołudnia.